Cześć wszystkim, z tej strony Adik i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ogólnie nie było mnie bardzo długo, jestem tego świadom, bo jak to nagrywam, jest 6 lutego, a ostatni film się pojawił chyba 8 stycznia, więc no jest to trochę czasu. Z czego to wynika? Miałem sesję na studiach, po prostu. I jako że to była pierwsza sesja, no to tak trochę nie wiedziałem jeszcze, jak to będzie wyglądać. Ogólnie cały czas spięcie, trudny czas po prostu. No plus same egzaminy, tak? Czyli też się trzeba przygotować i żeby wszystko pozaliczać. Obecnie jestem już po sesji, wszystko jest już ogarnięte, więc nagrywam dla Was taki update ze wszystkim, co się zmieniło, no bo przez ten miesiąc się jednak trochę pozmieniało, <laughs> tylko po prostu nie miałem Wam czasu za bardzo tego nagrać. Więc po prostu będę przechodził od jednej rzeczy do drugiej i tak cały czas, bo tego jest naprawdę całkiem, całkiem sporo. Pierwszą rzeczą, jaką już robiłem bardzo dawno temu, ale nie miałem jakby jak tego nagrać i tak dalej i nie pokazywałem wam tego finalnie, są customy od Pinia, rzeczy, które wyklejałem. W tym niebieskim wyklejałem tylko klatę, bo hełm już właśnie kupiłem wyklejony. Natomiast w tych dwóch pozostałych figurkach całość to jest moje wyklejenie. Decalsy są właśnie od Pinia. No wyszło to całkiem nieźle. To był właśnie ten pierwszy mój krok w kalkomaniach i stwierdziłem, że skoro to idzie dobrze, no to właśnie trzeba będzie ogarnąć następne. I dlatego też widzieliście potem haul z tymi, z żołnierzami z Wolfpacku. No ogólnie wyszło to naprawdę całkiem, całkiem fajnie. I teraz myślę, że właśnie do Wolfpacku możemy przejść. Więc już wyklejony Wolfpack wygląda w ten sposób. Ogólnie wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Decals są od Manda'yaim Workshop. To też możecie znaleźć. W opisie wam wkleję wszystkie linki, jakbyście się chcieli skontaktować z jednym czy z drugim tutaj twórcą kalkomanii. Ogólnie Wolfpack wyszedł mi całkiem nieźle. Co do niektórych figurek miałem problemy, na przykład z Sinkerem, z hełmami. Jeszcze będę musiał te figurki pozabezpieczać, bo są na razie takie, żeby <laughs> odstawić i patrzeć na nie. Ale ogólnie wyszły całkiem, całkiem nieźle. Z Wolfem tutaj fazy pierwszej też się namęczyłem trochę z hełmem. Natomiast ogólnie wyszło to naprawdę ładnie. Plus jeszcze szare ręce to też była część zakupów w trakcie stycznia. Zakupiłem sobie parę torsów z szarymi rękami, żeby właśnie podmienić tutaj białe ręce na te szare, żeby to już było tak lepiej zrobione. Żeby to było bardziej przede wszystkim zrobione pod te figurki z prawdziwego Wolfpacku, tak? Bo ogólnie mam właśnie jeszcze dwójkę tych żołnierzy z Wolfpacku tego prawdziwego, czyli z tego zestawu z tym działem. Więc po prostu stwierdziłem, że zrobię tych wszystkich tak, żeby to było ze sobą jakkolwiek spójne. Tak więc no wygląda to całkiem nieźle. Plus jeszcze ten niebieskawy Wolf. Tak chciałem tego niebieskawego, bo mi się bardzo spodobał. On jest w wersji RP 1, czyli realistyczna faza pierwsza, tłumacząc, jakby ktoś nie ogarniał tych skrótów. A pozostałe są zrobione jako AP2, czyli animowana faza druga. No. Więc tak to się prezentuje. Naprawdę całkiem, całkiem fajnie mi to wyszło, a kalkomanie w ogóle są świetne. Naprawdę bardzo, bardzo polecam. No i chyba przechodzimy dalej. Dalszą rzeczą, którą sobie kupiłem, jest ramka na figurki, na customowe figurki, na te moje malowane. Ogólnie postanowiłem, że już nie będą stały tak w takim rządku, tak jak to stało u mnie na półce, bo to nie było w żadnym stopniu jakoś posortowane i tak dalej. Więc po prostu stwierdziłem, że trzeba sobie kupić jakąś taką ramkę czy coś. No i kupiłem taką. Ogólnie bardzo mi się podoba. Fajnie to wygląda, fajnie to jest wyeksponowane. Ogólnie tu jest jeszcze najczęściej szybka, natomiast ona daje taki mocny refleks, więc to by nic nie było widać w kamerze, więc póki co jest wyjęta ta szybka. No i co? Są ustawione w kolejności tak jak były tworzone i tak jakby się czytało, nie? Więc to jest w ten sposób. Plus dodatkowo pojawił się Apo, tutaj najnowszy mój custom malowany. On był stworzony w ogóle chyba w Sylwestra, ale no trochę czasu minęło i <laughs> nie pokazywałem wam wielu rzeczy, więc no, Apo jest, dołączył tutaj do ekipy. Kogo tutaj brakuje? Tutaj jeszcze brakuje Tapa na pewno. Brakuje Fivesa, Rexa, Echo, Jesse'ego Ark też brakuje. A poza tym chyba z 501 są już wszyscy nazwani. Jak kogoś pominąłem, to możecie mi przypomnieć, bo możliwe, że mi coś wyleciało z głowy. W każdym razie, no, jest to całkiem, całkiem fajne. Fajna rzecz. No i po prostu wygląda to bardziej schludnie, tak? Niż takie po prostu figurki ustawione w rzędzie, gdzie ten rząd się zawsze rozjeżdża, bo ktoś coś szturchnie i tak dalej. No, jest to na pewno coś o wiele lepszego. Następne, co mogę wam pokazać, to rzeczy pod customy, ponieważ zakupiłem parę. Przede wszystkim mam dwie kolejne białe podstawy. Jakbym chciał robić jakieś kalkomanie, to żeby nie szukać na szybko, tylko to już będę miał gotowe. Więc jakbym chciał robić kolejnych dwóch żołnierzy, to będzie to spoko. A bo nie będę musiał no, kombinować po prostu z szybkim zamawianiem części. Mam dodatkowo dwie takie podstawy. Do czego to będą podstawy? To będzie nowy projekt, bo będę robił customy jednej postaci. Mogę wam podpowiedzieć, że postaci z Rebels jednej.
Będę ją robił najpewniej w dwóch sztukach, albo, to znaczy na pewno w jednej, możliwe, że w dwóch, więc ja już mam przygotowane dwie formy pod to, więc to już będzie malowane. I kupiłem sobie jeszcze postać Barriss w tej wersji z Battle Packa z 2018 roku. Ogólnie ja tą figurkę miałem już wcześniej, natomiast ta figurka, może nie cała, bo głównie torsik, ale pójdzie do kustomizacji. I ogólnie to będzie pod kustomizację pod jedną z nowych animacji. Jedna z Jedi będzie miała właśnie ten tors plus malowania na nim, więc to są kolejne rzeczy. No plus mam jeszcze masę jakichś tam elementów, które się mogą przydać w przyszłości. Na przykład tutaj jakieś czarne główki, jakieś tam nóżki z takim czarnym paskiem, tutaj mam masę jakichś żółtych rączek, jakieś torsy ciemnoszare, tutaj o właśnie to było z tego zamówienia, co rączki ma Wolfpack. Tutaj mają jeszcze dwa torsy, mają jeszcze rączki, tutaj już wreszcie nie ma. No jakieś takie elementy najróżniejsze. To się kiedyś może przydać do customów, albo po prostu kiedyś to po prostu spylę. Zobaczymy. Okej, więc przechodzimy do następnego punktu. Następna rzecz to zamówienie z AliExpress. To jest rzecz mała, ale naprawdę, naprawdę kozacka. Szczególnie myślę w kontekście animacji, bo naprawdę mi się to przyda. Zamówiłem sobie miecze świetlne na kabelkach USB, żeby świeciły, po prostu. Mam fioletowy, który szczerze mówiąc świeci na niebiesko. Będę musiał pokombinować coś, żeby zrobić, żeby faktycznie to bardziej na fioletowo świeciło. No i mam niebieski. Niebieski mam rozplątany, więc wam pokażę, jak świeci. I w ogóle muszę wam powiedzieć, że to świeci naprawdę, naprawdę fajnie. W sensie bałem się, że to będzie po prostu świeciło gównianie i tego nie będzie praktycznie widać. No ale zobaczcie sami. No daje, nie? <laughs> W sensie jest to naprawdę spoko. Ten ledzik nie jest aż taki słaby. Więc to jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajne. No i co? Przyda się to do makiet, do animacji, do wszystkiego. Tak jak mówiłem, mam jeszcze fioletowy, który nie jest fioletowy. I jeszcze zamówiłem sobie kilka, więc za jakiś czas powinny do mnie przyjść. Tam zamówiłem chyba żółty, pomarańczowy i czerwony. Więc te na pewno przyjdą. No i tak to się prezentuje. Czekajcie, odpinam, okej. No, więc dwa miecze świetlne właśnie, które faktycznie świecą. No jest to przydatne na pewno, no i naprawdę nie wydałem na to dużo, bo patrzyłem na jakichś tam stronach takich oficjalnych firm, które robią takie, zajmują się takim oświetleniem i no to trochę kosztowało, natomiast te dwa miecze z AliExpress zamówiłem łącznie z dostawą za około 3 dychy, więc no to nie jest dużo, a naprawdę efekt to da potężny. Więc to jest to. No i co? Przechodzimy do następnego punktu. Następnym punktem jest troszkę większa rzecz, którą zamówiłem sobie niedawno i właśnie otrzymałem.
Jest to zestaw. To nie jest zestaw nowy, jest to zestaw używany, natomiast i tak w bardzo dobrym stanie. Jest to zestaw 75182, to jest ten tx Choke. Stwierdziłem, że w końcu muszę go zamówić. Już za dużo razy jakaś oferta mi przepadała, za dużo razy się nie mogłem zdecydować na to i tak dalej. Przez co mi właśnie uciekła możliwość zakupu nowego zestawu, więc stwierdziłem, że zakupię używany, ponieważ to nie jest w jakiejś takiej masakrycznej cenie. Natomiast no, nowego bym na chwilę obecną nie kupił, bo nie będę wypieprzał 500 zł na zestaw, który ma 300 części, tak? Ale no, stwierdziłem, że po prostu muszę sobie zakupić. No i zakupiłem. Tutaj są oczywiście wszystkie figurki, cały zestaw. Będziecie mieli jakoś niedługo pewnie speed build i recenzję tego, bo to jest taki zestaw, na który naprawdę polowałem od dawna i stwierdzam, że to musi być. Musi być z tego recenzja, muszą być z tego filmy. Więc możliwe, że nawet jakieś zdjęcie na Instagrama wleci. W sumie mam teraz sporo żołnierzy P1, P2, tych czysto białych. Mam jednego oryginalnego, sześciu tych P1 z hełmami podmienionymi, co widzieliście na jakimś tam dawnym haulu, i tego zrobionego od Pinia, tak? Z kalkomanii od Pinia, więc teraz już mam ósemkę, to sobie mogę ich ustawić, strzelca do środka i jakaś tam fotka będzie cyknięta. Więc tutaj mamy TX-a. No, więc naprawdę secik będzie, myślę, przyjemny do złożenia. Recenzję otrzymacie, tak jak mówię, będzie ona na kanale pewnie niedługo, bo teraz mam więcej czasu, teraz mam przerwę między jednym semestrem a drugim. Więc to na pewno będzie, ok? I już teraz nie robię pauzy. Jeszcze wam trochę opowiem, bo ogólnie ruszam z powrotem z animacjami. Animacja na Adik Creations, ta pierwsza, czyli Short Trooper, wypadła naprawdę, naprawdę fajnie, ale nie miałem czasu tego kontynuować. Teraz mam już czas i właśnie przez tą przerwę zamierzam podgonić pracę. Chciałbym opublikować kolejną animację jakoś w marcu. Nie, to nie jest zapowiedź, od razu mówię, to nie jest zapowiedź, tylko to są takie bardziej rozważania. Natomiast najpewniej coś koło tego będzie. Plus mogę wam powiedzieć, że myślę nad upgrade'ami, które pomogą mi te animacje robić lepsze. Więc o ile poprzednia była, myślę, całkiem niezła, tak obiektywnie, tak następne myślę, że będą ją przebijać i to znacząco. Jeszcze jeśli chodzi o właśnie o to przebijanie następnych animacji, to dowiecie się ze wszystkiego, bo jeśli wszystko, co mam w planach do ulepszeń, wypali faktycznie, To dostaniecie normalnie trailer na Adik Creations i tam będzie powiedziane wszystko co do upgrade'ów technicznych następnych animacji. No, więc ogólnie jeszcze co do serii animacji, to jest rozplanowana już cała. Ja chcę podgonić kilka w najbliższym czasie. No i będą wydawane co jakiś czas. Więc to też taka zapowiedź, jeśli komuś się podobał Shore Trooper i oczekuje na inne historie spod mojej ręki, no to czekajcie, bo za jakiś czas będą. I to nie za jakiś bardzo długi czas. No, i to chyba tyle na dzisiaj. Wyszedł mi film, jak tak patrzę, około 13 minut. No. Myślę, że to jest upgrade, taki update, który pokazuje wam wszystko, co się u mnie zmieniło. Z takich ważniejszych rzeczy, no. Także dzięki za oglądanie. Zachęcam do subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. Wracam, więc to też jest ważne. No i co? Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć.